Wybaśnione historie. Baśnie, legendy i inne bajania czyta Michał Kwiatkowski. Legenda o Warsie i Sawie. Dawno, dawno temu stolicą Polski był Kraków, a jednym z ważnych miast Gniezno. Między nimi wiodły dwie drogi. Jedna lądowa, przez dziką puszczę. Mówiono o niej, że żyją tam nie tylko wilki i niedźwiedzie, ale też różne diabły i upiory polujące na podróżnych. Zwykle więc każdy wybierał drugą drogę, po wodach Wisły. Płynęło się nią aż do Płocka, skąd do Gniezna wiódł piękny lądowy szlak. Pewnego dnia król Polski, Kazimierz Sprawiedliwy, musiał udać się do Gniezna. Wybrał podróż Wisłą i wraz z orszakiem sług i rycerzy wsiadł na statek do Płocka. Zabrano ze sobą na drogę bogate zapasy, jednak był to suchy prowiant. Król szybko się nim znudził i już drugiego dnia żeglugi zaczął tęsknić za świeżym jedzeniem. Tymczasem statek płynął pomiędzy porośniętymi gęstym borem brzegami. Puszcza wcale nie wyglądała groźnie z jego pokładu. Wokół śpiewały ptaki, nad wodą kwitły kwiaty, po gałęziach przemykały wiewiórki, a pomiędzy liśćmi prześwitywał złoty blask słońca. Wszyscy oglądali z zaciekawieniem ten widok i nagle zobaczono, że nad brzegiem wznosi się malutki drewniany mostek, a zza pobliskich zarośli widać słomianą strzechę niewielkiego domku. Zatrzymać statek! Zarządził król. Zobaczymy, jacy dobrzy ludzie tutaj mieszkają. Najjaśniejszy panie, to może być kryjówka zbójców albo diabelska pułapka, zatrwożyli się dworacy. Zbyt tu schludnie, aby tak było, odpowiedział król. A nawet jeśli, to moi rycerze nas obronią. Zatrzymano więc statek. Król w asyście kilku dworzan i kilku najważniejszych rycerzy wysiadł na ląd i ruszył wysypaną złotym piaskiem ścieżką. Za kilka chwil zobaczyli niewielką drewnianą chatkę z dachem krytym słomą. Po podwórku chodziły kury, za płotem pasła się krowa, a pod oknami rosły złote słoneczniki, błękitne chabry i czerwone maki.
Wokół krzątała się ładna, młoda kobieta, za którą chodził mały, kudłaty piesek. Przywitała gości uprzejmie i zaprosiła do domu, tłumacząc, że jest sama, ponieważ mąż Pietrko łowi ryby, ale niedługo wróci. Postanowiono na niego zaczekać. Gospodyni podjęła wszystkich świeżym mlekiem, chlebem, potrawką z ryby i owocami. Król był zachwycony. Już dawno jedzenie tak mu nie smakowało. Podczas posiłku król zauważył, że Pietrko jest czymś zmartwiony. Postanowił mu pomóc i zapytał, co go gnębi. Niedługo moja rodzina się powiększy, powiedział na to rybak. Ale nie mam jak ochrzcić syna. W borze nie ma kaplicy, nie mamy też wozu ani dużej łodzi, żeby się dostać do miasta. Mogę wam pomóc, rzekł król. Teraz jestem w drodze do Gniezna. Za kilka tygodni będę wracał. Zabiorę wtedy ze sobą księdza i wyprawimy chrzciny waszemu dziecku. Za kilka tygodni król powrócił do skromnej rybackiej chatki, wioząc ze sobą księdza. Wówczas okazało się, że żona Pietrka urodziła nie jedno, ale dwoje dzieci. Bliźniaki, chłopca i dziewczynkę o okrągłych buziach i niebieskich jak niebo oczkach. Na pobliskim pagórku przygotowano ołtarz z brzozowych i dębowych gałęzi, ozdobiony świeżymi kwiatami. Wszyscy składali dzieciom wspaniałe dary. Chłopiec dostał piękny miecz, bogato zdobioną zbroję i ozdobną tarczę, a król obiecał przyjąć go na swego osobistego pazia, gdy osiągnie odpowiedni wiek. Dziewczynce podarowano przepiękne suknie i cenną biżuterię, a król zapewnił jej miejsce w orszaku dwórek królowej. Uroczyście nadano dzieciom imiona. Chłopca nazwano Wars, a dziewczynkę Sawa. Odbyła się też wielka uczta na cześć dzieci i ich rodziców. W pewnej chwili król wstał i podniósł kielich na znak, że chce przemówić. Pietrku, w uznaniu twojej skromności i dobroci od dziś ziemia wokół, dokąd sięgnąć wzrokiem z pagórka z ołtarzem, należy do ciebie, oznajmił król. Nadaję ci też nowe imię. Jako ojciec Warsa i Sawy będziesz się nazywał Warsz. Przyślę ci łodzie i wozy, a ty zbierz ludzi i razem załóżcie tutaj osadę, którą nazwiesz Warszawa. Jak rozkazał król, tak się stało. Dzieci rybaka wychowały się na królewskim dworze i wróciły do domu, gdzie mądrze i sprawiedliwie rządziły swoją ziemią.
Wars był mądry i odważny, a Sawa piękna i roztropna. W ciągu paru lat wokół rybackiej chatki wyrosła bogata osada. Jej sława rosła, coraz więcej ludzi się w niej osiedlało. Pełna ryb Wisła, bory pełne zwierzyny i żyzna ziemia, którą odkryto po wykarczowaniu drzew, mogły wykarmić każdego, więc wioska rosła cały czas. Z osady stała się miasteczkiem, z miasteczka miastem, aż w końcu została stolicą Polski. I jest nią do dzisiaj.